Dzień dobry. Chciałabym Was dzisiaj powitać na losowaniu z okazji osiągnięcia 500 subskrybentów. Ja mam na imię Ola, a to jest mój kanał Handy Hands Show. Jak widzicie, jestem już przygotowana do losowania. Mam tutaj maszynę losującą, a tutaj mam wszystkie Wasze niki, pod którymi zgłaszaliście się do rozdania. Do rozdania tych tutaj trzech oto tkaninek jest to Aida. Każda z tych tkaninek to jest 18 CT, Zorza, cytrynowa czekolada i piknik na wzgórzu. Teraz będę składać karteczki z Waszymi nikami i wrzucać do tej oto tutaj maszyny losującej. Dzisiaj jest takie losowanie w lekkim bałaganie, ponieważ jak wiecie, jestem w trakcie wykańczania hafcików od Was, które mi przysyłaliście i nadal <laughs> przysyłacie. W tej chwili razem z moimi hafcikami, które zrobiłam, jest ponad 60 sztuk i będę musiała ostro wziąć się do pracy. I właśnie w tej chwili robię przerwę w wykańczaniu, żeby specjalnie dla Was zrobić właśnie to losowanie na 500 subskrybentów. Oczywiście, jak już wspomniałam, tutaj trwa wykańczanie Waszych hafcików. Część z nich jest wykańczana jako kartki świąteczne. Część z nich jest wykańczana jako poduszeczki, zawieszki czy małe dzieła sztuki na mini sztalugach. No, pomysłów mam dosyć sporo. Gorzej jest oczywiście z czasem. No i oczywiście wśród tych osób, które nadesłały mi hafciki do akcji charytatywnej, ponieważ jest to akcja charytatywna, cały dochód zebrany podczas tej akcji, który będzie właśnie z Waszych małych hafcików wykończonych przeze mnie, będzie właśnie na cel charytatywny. Ja wybrałam jako adresata tego celu charytatywnego jedno ze schronisk dla zwierząt tutaj u nas w mieście w Almelo. Nie jest to żadne schronisko prywatne, jest to właśnie schronisko utrzymujące się głównie z datków sympatyków i osób, które właśnie chcą pomóc zwierzętom. Właśnie w tym, myślę, okresie zimowym nasza pomoc jest najbardziej taka pożądana, najbardziej taka potrzebna. Jest to taki właśnie czas, gdzie no niestety z powodu niskich temperatur ta egzystencja jednak mimo wszystko nie jest przyjemna. No ale ja tutaj rozmawiam o zupełnie czymś innym. No, dążyłam do tego, żeby powiedzieć, że wśród tych wszystkich osób zostaną również, które przysłały hafciki do wykończenia, zostaną również rozlosowane upominki. I jedną właśnie z takich sponsorek jest Ada. Drugim sponsorem jestem ja, też tkaninki. Również w podziękowaniu myślałam, żeby tych nagród było więcej, ponieważ każda z Was włożyła swoje serce, swój czas w te hafciki. I naprawdę, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem zasięgu tej akcji. Natomiast tymczasem ja tutaj składam wasze niki. Już widzę, że prawie wszystkie są złożone karteczki. Możecie obserwować wasze niki, czy wszystkie się pokazały. Ja 3 razy sprawdzałam, a czy wszystkie osoby zostały ujęte na tych właśnie karteczkach. Nie mam niestety nikogo tutaj, żeby wylosował 3 szczęśliwe osoby, ponieważ mąż poszedł do pracy, jestem w tej chwili sama i tak jak mówiłam, mam niewielką przerwę. Tu już prawie karteczki są złożone. Dwie ostatnie osoby, osób było 44. Serdecznie, serdecznie Wam dziękuję za to, że zgłosiliście się do tego rozdania, że jesteście moimi subskrybentami oczywiście, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za Wasze komentarze, za lajki, które mi zostawiacie. A teraz odbędzie się losowanie. Ja tu mam już przygotowaną nawet taśmę klejącą, żeby przyczepić nika do odpowiedniej, może nie nagrody, tylko do odpowiedniego upominku. A więc jeszcze raz zamieszam, zamieszam, zamieszam. Oczy mam zamknięte, musicie uwierzyć mi na słowo. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. I pierwszy nick.
Któż to jest? Urszula Fila i to jest pierwsza nagroda, która jest tutaj, nagroda upominek. Zaraz tutaj sobie poradzę. Urszulo, serdecznie Ci gratuluję. To jest upominek dla Ciebie. Wierzę, że niebawem zostanie wysłany i na pewno postaram się oczywiście to Ciebie poinformować. Natomiast ja proszę Ciebie w tym momencie o kontakt. Może być Messenger, może być na e-mail. Będzie poddany kontakt pod tym filmikiem. Bardzo proszę o zgłoszenie się, ponieważ muszę wiedzieć, gdzie wysłać upominek. A teraz przechodzę do losowania drugiego upominka. Upominku. Znowu mieszam, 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 mieszam. Oczy zamknięte. I następny nick mam. Szczęśliwa osoba to zwykły, niezwykły czas. Paulinko, cytrynowa czekolada dla Ciebie. Gratuluję Ci serdecznie. Ja już Twój adres mam, bo wymieniałyśmy się paczkami, więc przyklejam. Serdecznie jeszcze raz Ci gratuluję. I przechodzimy do ostatniego upominku, do pikniku na wzgórzu. Mieszam, mieszam, mieszam i mam. Któż jest tą szczęśliwą osobą? Anna, 1900. Gubię trochę ostrość. O, teraz jest lepiej. Gratuluję Ci, Aniu. Serdecznie. Teraz Cię proszę o kontakt, ponieważ, tak jak powiedziałam, muszę wiedzieć, dokąd wysłać ten upominek. A więc trzy szczęśliwe osoby. Gratuluję Wam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Pozostałe osoby serdecznie pozdrawiam. I nie przejmujcie się, na pewno będzie jeszcze nie jedno rozdanko, więc warto się zgłaszać. Póki co dziękuję Wam serdecznie. Te osoby oczywiście proszę jeszcze raz o kontakt. Jeszcze raz Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia we wtorkowym vlogu.